Dzień dobry, cześć kochani. Zachrypniętym jeszcze zaspanym głosem witam się z wami w pierwszym dniu vlog marca, tak. Postanowiłam go nagrywać, no mam nadzieję, że wyjdzie. Z pieskiem wyszłam na dwór, jest po godzinie ósmej, słuchajcie, wstaliśmy dzisiaj wszyscy za piętnaście ósma. Ja tylko zdążyłam buzię umyć, przebrać się i wyszłam z psem, po prostu ja chodzę codziennie rano. No i tak jak ostatnio wam vlog mówiłam, a mijamy się z mężem, z tym chodzeniem z pieskiem. Ale powiem wam, że no bo się nie odzywam od tej wizyty u lekarza, bo wiadomo, że vloga wtedy skończyłam. Dzieci obydwoje są w domu. Niestety to, co się dzieje teraz w naszym otoczeniu, w obecnych tutaj nawet przedszkolach, w szkołach, u nas w przedszkolu, to po prostu przechodzi ludzkie granice, po prostu chodzi mi o te choroby wszystkie, wirusy. I siedzimy w domu, dlatego że Ignacy i Łucja kaszlą bardzo, obydwoje są na inhalacjach, więc od tak, siedzimy do środy, w środę jedziemy na kontrolę. No i dlatego, że jestem z dziećmi dwadzieścia cztery godziny na dobę. I mimo, że ja pracuję w domu, ale wiecie, jest to praca na komputerze, przeważnie spędzam około dwie godziny na komputerze dziennie. Nadaję paczki, wysyłam je do was, robię faktury. To, yy, to jest praca, którą robię jakby zazwyczaj. I nieważne, czy ja z dziećmi wychodzę na spacer, czy dzieci są chore, czy są zdrowe. Tylko to jest taka, taka norma, zamówienie w hurtowni i tak dalej. Ale doszły do tego chore dzieci, które siedzą po prostu na okrągło w domu, którym się nudzi, wiadomo. E, no i tak, trzeba z dziećmi się pouczyć, pobawić, poukładać klocki, porysować, wymyślić coś, żeby się nie pozabijały po prostu z nudów. I to staje się już wyzwaniem, powiem wam. To jak dojdzie do obowiązków, to staje się wyzwaniem. Plus oczywiście treningi, gotowanie, sprzątanie, jak co dzień. A, więc dla mnie wyjście z psem to jest trochę takim oddechem w ciągu dnia. I powiem wam, że dlatego wychodzę od... Dzisiaj już będzie czwarty chyba dzień. I rano, i po południu ja wychodzę z pieskiem, mimo że się dzieliliśmy tym obowiązkiem z mężem, bo Pumba to jak nasze trzecie dziecko. E, a opieką nad dziećmi się dzielimy, więc tutaj też się dzielimy. Ale powiem wam, że po prostu codziennie mówię do męża, ale ja chcę iść, ja chcę iść, zostań z dziećmi, ja muszę iść. W ogóle coś mi się tutaj robi, ale już znika. E, więc tak, e, więc i ja rano, i ja wieczorem. Nie wiem, czy mówię logicznie, ale wiecie, jeszcze kawy nie piłam, więc mój mózg jeszcze tak ciężko teraz pracuje. Więc to musicie mi jakoś wybaczyć. Dobra, to tyle. Planowałam dzisiaj na obiad, słuchajcie, gołąbki. Nie ma kapusty w ogóle włoskiej. O, my najbardziej lubimy z kapusty włoskiej. Wczoraj mój mąż był na zakupach, miał kupić. No nie ma, u nas w sklepie też nie ma. A więc gołąbków nie będzie, gołąbki przechodzą na kiedy indziej, więc co zrobię, nie wiem. Wczoraj robiłam bardzo fajną rybkę, e, polędwicę z mintaja pod pieczarkami, e, z cebulką i z serem. E, do tego były ziemniaki i chyba cztery rodzaje surówek, bo się zdecydować nie mogliśmy. No a dzisiaj właśnie muszę coś pomyśleć, pomyślić.
I tym bardzo polskim słowem <laughs> żegnam się z wami. Dobra, lecimy. Robimy, robimy około, powiem wam tak, tam dochodzimy, to jest dwa kilometry, cztery kilometry tak rano z, pies, z pieskiem jestem na spacerze, bo tam po południu wyskakuję tylko na chwilę, a wieczorem to już jest taki dłuższy spacer. Dobra, na razie. Witajcie, odzywamy się do Was w takim konkretnym bałaganie, ale naprawdę bałagan jest niesamowity. Łucja tutaj rysuje, mikser mam wyciągnięty. Piekę dzisiaj ciasto. U nas zazwyczaj ciast nie pieczemy, dlatego że nie ma kto ich jeść, ale że dzisiaj odwiedza nas moja mama i ym, mam okazję pół blachy od razu oddać. Wtedy jest pewne, że my pół blachy tutaj zjemy w domu, ale normalnie to u nas się psują ciasta, tylko jak przyjeżdża teściowa albo ja, moja mama przychodzi, wtedy je piekę, więc dzisiaj robimy ciasto, najprostsze ciasto na świecie, powiem Wam. Zawsze wychodzi i cztery składniki. Mamy jaja, mąkę, cukier, jaja, mąka, cukier, jabłka. Koniec, zero proszku do pieczenia, zero sody, nic więcej. I bardzo prosty przepis, dlatego że ubijamy białka na sztywną pianę. Do takich ubitych jajek dosypuje się po, po troszeczkę cukier tak naprawdę. Potem się wrzuca po jednym żółtku, a potem się wyłącza mikser i albo, albo na najwolniejszych obrotach, albo jak ja szpatułką dosypuje się mąkę, miesza. Koniec, gotowy biszkopt. Biszkopt wylewacie na blachę i wkładacie ulubione owoce. U nas będzie z jabłkami, czyli będzie taki placek z jabłkami, jak gdyby. Wszystkie owoce możecie dodać, zawsze wychodzi. Super dla dzieci, bo niby wiadomo, że nic zdrowego w tym nie ma, bo i cukier, i biała mąka, zwykła pszenna, ale najlepszy jest właśnie nie fit, żadna mąka orkiszowa, żadne stewie i jakieś ksylitole, tylko normalny cukier, normalna mąka, normalne jaja, tak jak się to robiło zawsze, czyli taki najprostszy yy, biszkopt. No to pieczemy, no co, mama ma przyjść, trzeba coś upiec.
Taka mała metamorfoza. W ogóle się nie przebrałam, jestem dalej w sportowej koszulce, w sportowych leginsach i tak zamierzam dzisiaj chodzić. Na razie po domu jest gorąco, jak nie wiem, w domu przynajmniej, na dworze są całe dwa stopnie. I leje deszcz znowu, więc zdążyłam z pieskiem idealnie. Nałożyłam delikatny makijaż na brwiach, nie mam nic, bo jeszcze henna, yy, henna na nich jest. Spięłam sobie tutaj włosy, nie chcę myć głowy, a wypadałoby już to zrobić, bo dzisiaj planuję oczywiście trening i dopiero po treningu myć tą głowę będę. Potuszowałam rzęsy, nałożyłam delikatną pomadkę na usta, podkład na twarz i korektor, no i bronzer, oszukuję. Taki delikatny makijaż, a pięć kosmetyków, więc to takie wiecie. No ale jak na mnie to delikatne. Dobra, i co chciałam powiedzieć? Yy, plan na dzisiejszy dzień. Plan na dzisiejszy dzień, poza tym, że muszę ogarnąć dom, bo nikt za mnie tego nie zrobi, czyli sprzątanie, yy, a na razie mało mi bardzo to utrudnia. W tej chwili jest zainteresowana bratem, więc do niego poszła, więc mam jakby chwileczkę, żeby się tutaj odezwać. Ciasto się piecze w piekarniku. Dokładne proporcje macie w opisie oczywiście pod filmem. Mamy, mamy po południu, ale do południa wiadomo, że coś robić trzeba. Lusia położymy na drzemkę, wtedy będę się uczyć z Ignasiem, będziemy czytać. My cały czas teraz czytamy, nic innego się nie uczymy. Tym bardziej jak jest w domu, dobrze, że książkę zabrałam z przedszkola. Nie będzie miał zaległości, bo oni naprawdę nawet prace domowe mają, więc e, wolę po prostu nadrabiać e, w przód, żeby później było łatwiej. No, tak jak słyszycie odgłosy Ignasia, tam po prostu trwa zabawa z Łucją. E, a obiad dalej nie mam zielonego pojęcia i tak nie wiem, czy jakieś mięso, wczoraj była ryba właśnie, więc może dzisiaj coś z mięsem, ale naprawdę, no kurczę, przez to, że ta chęć na gołąbki jest tak ogromna, no nie mam zielonego pojęcia, co robić. Jeszcze coś wymyślimy na pewno. No nic, więc ja kombinuję co tu z obiadem, no i idę zobaczyć, czy dzieci nie broją. Yy, wszyscy, co mają dzieci, to doskonale o tym wiedzą, ale ci, co nie mają, to właśnie tak to wygląda. Mamusia posprzątała? Dam, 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 dam. Co się da, to już jest powywalane. Mamo, dziękuję, oliwa dla mnie. Dziękuję. Teraz nie potrzebuję, nic gotować nie będę.
Mama, mama.
Na ręce? Już biorę.
No dobra, wiecie co, ochota na gołąbki przezwyciężyła. Znalazłam w lodówce taki kawałek kapusty. Ja ją używałam ostatnio do zupki, po prostu zupę z takiej kapusty gotowałam. No i to na gołąbki się absolutnie nie nadaje, więc poszatkuję to. Przecisnę przez praskę trzy ząbki czosnku. Mam tutaj akurat gotowe, kupione mięso mielone. Jest to mięso mielone stuprocentowo z szynki wieprzowej. No i tutaj mam ryżu dwieście gramów ugotowanych, więc to razem z tym poszatkuję kapustę, wcisnę trzy ząbki czosnku, sól, pieprz mocno doprawię i będę formować gołąbki. Więc będą to gołąbki bez zawijania, tak zwane moje. Układać je w naczyniu żaroodpornym i zalewać sosem pomidorowym. Sos pomidorowy to u mnie cała butelka pasaty pomidorowej, ja mam taką z ziołami z Lidla też. Tak, i ją doprawię też sosem, sosem, solą i pieprzem delikatnie, zalewam takie gołąbki i do piekarnika. Myślę, że sto osiemdziesiąt stopni, jakieś czterdzieści minut i będzie gotowe jedzenie. Zdrowe, pyszne, na pewno bez żadnych e, konserwantów i tak dalej. Doprawiamy tylko solą i pieprzem. E, a tak jak mówię, nawet w tym mięsie nic poza mięsem nie ma, więc w składzie jest sto procent mięsa, więc spokojnie. Ryż jest ryżem, chociaż wiem, tak, ryż też jest niezdrowy, ale od czasu do czasu bez przesady. Jest to jaśminowy dokładnie ryż. No i tyle. No więc ja zabieram się za robotę.
Widzieliście urywek? Tak biegałam zamiast ćwiczyć z Ewą. Wiem, że wyglądam jak Eskimos, w ogóle nieatrakcyjnie, ale nie o to chodzi. Jestem z siebie mega dumna. trzydzieści trzy minuty bez zatrzymania się. Trochę sprint, trochę trucht. I tak na zmianę, zamiast treningu potrzebowałam dzisiaj przewietrzyć głowę, a mama do mnie mówi: posiedziałyśmy, już pogadałyśmy, zrób coś, idź pobiegaj, idź na rower, niech twoja głowa odpocznie. Miała rację. Jest szczęśliwy, ja jeszcze bardziej. Pa!
Odzywam się już ostatni raz, już jest wieczór, ja już jestem wykąpana, dzieci też już pokąpane, Ignacy je kolację, Łucja już jest położona. Czekamy na męża, razem z mężem zaraz będziemy coś wspólnie oglądać razem z Ignasiem. Może pogramy w Monopoly, a wieczór już typowo mój i męża, standardowo jakiś serial, dobra kolacja, popcorn chyba dzisiaj zrobimy, taki mamy plan na dziś.
Ale najpierw ja muszę iść usiąść, zmontować dla Was film i wyprzedaż zrobić ubrań, tak? Bo dzisiaj obiecałam wyprzedaż ubrań dokładnie za dziesięć minut na moim Instagramie, więc lecę to robić. Mam nadzieję, że przyjemnie spędziliście ten czas ze mną. Mm, trochę gotowania, trochę pieczenia, trochę biegania, trochę dzieci, no tak jak to u mnie jest zazwyczaj. Więc y, myślę, że y, mam nadzieję, że przyjemnie zaczął się dla Was marzec i że cały ten marzec spędzicie razem ze mną. Będzie mi niezmiernie miło, jak znajdziecie te dziesięć piętnaście minut, żeby odwiedzić mój kanał. To tyle. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, mam nadzieję, jutro. Pa!